Słuchajcie, kochani, ja niestety miałam swoje warsztaty dokładnie kiedy ty miałeś swoje, więc Karol, ja nic nie wiem, co gotowałeś, może nam chwalić troszeczkę?
Ja zakładam, że ty żałujesz, że miałaś w tym samym czasie co ja.
Żałuję na maksa, ale tak wyszło, więc tłumacz mnie.
Ale tłumaczę się też ja, że ja też bardzo żałuję, bo też słyszałem wiele dobrego o tych warsztatach twoich i gotowałem dwie potrawy, więc żebyś wiedziała, o czym e, mówiliśmy tutaj, więc gotowałem dwie potrawy. Jedna to były plince, tylko plince takiej mojej babci, czyli placki ziemniaczane zupełnie inne z pieczoną kaczką i wędzonym burakiem, e, do tego sałatka z cykorii, a i maślanka też z oliwą szczypiorkową, a pierwszą potrawą była ryba spalona sianem, do tego był sos z rukoli, wędzony majonez i sałatka z kaszy gryczanej i kiszonych buraków. A ty co robiłaś?
Nic aż tak ciekawego nie robiłam.
Ale to nic, to nic. Ja bym chciał od razu powiedzieć wszystkim, że jeżeli ktoś się nie załapał, bo rozdarte miał serce pomiędzy tobą a mną i nie mógł uczestniczyć w dwóch wydarzeniach jednocześnie, to w przyszłym roku pewnie się tu znowu spotkamy.
Słyszeliście, słyszeliście, właśnie chciałam zapytać, czy, czy będziesz następny rok, żeby mogła być z tobą. I słyszałam fakt, że może będziesz, że będziesz, że będziesz.
Nawet jeżeli mnie nie zaproszą, to przyjadę, bo jest to obowiązkowa impreza dla wszystkich, którzy kochają kuchnię, kochają dobry, lokalny produkt.
Widzę, że wygraliście chyba z dwa medale od na, e, naszej targi beECO, tak?
E, tak, zgadza się. To były bardzo udane targi dla nas i dla planety. E, także myślę, że te targi tutaj pokazują wszystkim, jak wspaniałe produkty możemy mieć w zasięgu ręki, e, że warto tu przyjść i takie cuda po prostu znaleźć.
Dokładnie, warto tu przyjść, przyjeżdżajcie na nasze targi beECO, e, Natura Food, bądźcie z nami następny rok. Pa, pa.
To jest wielki, mamy główna nagrodę dzisiejszych na Tygiel Smaków dwa tysiące dziewiętnastego na Targ beECO. Pani Grażyna, wygrałaś za sok wiśniowy.
Tak, to jest sok wiśniowy stuprocentowy. Ze starej odmiany wiśni, który rośnie w naszym sadzie, na Kałęczewie, w gminie Dmosin, województwo łódzkie.
Jesteśmy największym dystrybutorem w Polsce. Dostarczamy do ponad ośmiuset sklepów żywność ekologiczną, pięć i pół tysiąca produktów ze wszystkich kategorii, w tym na przykład świeże warzywa i owoce, świeży nabiał, wędliny oraz inne produkty.
Ja nie wiedziałam, że macie świeże. Ja zawsze kupuję coś zapakowane, tak jak e, tutaj macie. Widzę, że wspieracie i małe, małe marki, i duże marki, tak, u was?
Tak, dystrybuujemy ponad dwieście marek producentów. Są to zarówno małe, średnie, jak i duże firmy z Polski, Europy i z całego świata.
Karol mówił bardzo dobrze.
E, pamiętajcie, że tutaj was nauczą nie tylko jak dobrze jeść, ale jak zdrowo żyć. Warto tu być.
Dokładnie.
Rymem zacząłem mówić.
To był... Nic już nie mówię, bo to było cudowne. Pa, pa, do zobaczenia.
Pa, do zobaczenia w przyszłym roku. A mikrofon mi daj. Do zobaczenia w przyszłym roku.